Egzamin maturalny z matematyki, poziom rozszerzony, lipiec 2020, zadanie 15, otwarte, zadanie optymalizacyjne. Rozpatrujemy wszystkie ostrosłupy prawidłowe czworokątne, czyli takie ostrosłupy, które w podstawie mają kwadrat, w których suma promienia okręgu opisanego na podstawie. No to jeżeli to jest kwadrat, to promień okręgu opisanego na podstawie to jest pół przekątnej i długości krawędzi bocznej. To jest długość krawędzi bocznej, na przykład b. I ta suma jest równa małe d. I tutaj co warto zauważyć, to d jest wartością daną, ona się na końcu może w odpowiedzi pojawić. Wyznacz długość krawędzi podstawy, tak aby objętość była największa i oblicz objętość, czyli objętość to jest 1/3 a kwadrat razy h. I to jest wysokość tego ostrosłupa. Wysokość, czyli tutaj jest kąt prosty. Zacznę od wyznaczenia, że b jest równe d minus r i to podstawię do twierdzenia Pitagorasa, czyli h kwadrat plus r kwadrat jest równe b kwadrat, czyli h kwadrat plus r kwadrat to jest d minus r do kwadratu, czyli h kwadrat plus r kwadrat to jest d kwadrat minus 2dr plus r kwadrat. R kwadrat się redukuje. No i to bym musiał tutaj h podstawić, czyli h kwadrat równa się d kwadrat minus 2dr, czyli h jest równy pierwiastek z d kwadrat odjąć 2dr. No i teraz moment na wyznaczenie dziedziny. Tutaj mam b musi być większe od 0, czyli d minus r większe od 0, czyli r mniejsze od d.
Oczywiście też r musi być większe od 0. No i tu d kwadrat minus 2dr większe od 0, bo to jest wysokość. D przed nawias, czyli d minus 2r jest większe od 0. D jest wartością daną, to nie jest zmienna, czyli jest dodatnie, czyli mogę przez d podzielić. D minus 2r większe od 0, minus 2r większe od minus d, czyli r mniejsze od d przez 2. Co oznacza, że dla mnie dziedziną jest r od 0 do d przez 2. Ponieważ mam określoną dziedzinę dla r, to będę to zadanie raczej liczył dla r i na końcu podstawię a, no bo tak mi chyba będzie tutaj wygodniej. Tym bardziej, że dosyć łatwą tutaj za h podstawię i za a też będę mógł podstawić. Tu mam tak a, może nie a, tylko 2r jest równe, to jest cała przekątna a pierwiastka z 2. Czyli a jest równe 2r przez pierwiastek z 2. Uwalniam to od niewymierności. Pierwiastek z 2 z dwójką się skraca, czyli a jest równe r pierwiastek z 2. No i to teraz wszystko podstawiam do wzoru na objętość. V równa się 1/3 a kwadrat, czyli r pierwiastków z 2 do kwadratu razy h, czyli pierwiastek z d kwadrat odjąć 2dr. No jest pierwiastek, ale z tym sobie jakoś można tam w miarę łatwo dać radę. Podnoszę to do kwadratu, czyli 2r kwadrat pierwiastek z d kwadrat minus 2dr. No i przeniosę to na drugą stronę. No i teraz tutaj mam już, wiem, że jest zmienna r, d jest dane, czyli mam 2/3 r kwadrat pierwiastek d kwadrat minus 2dr i z tym r kwadrat zapiszę to r kwadrat pod pierwiastkiem. To oczywiście pod pierwiastkiem jest r do czwartej, b kwadrat odjąć 2dr, czyli 2/3 d kwadrat r do czwartej odjąć 2dr do piątej. No i teraz tak mam pierwiastek, czyli funkcję złożoną, pochodna funkcji złożonej, ale ewentualnie można to troszeczkę obejść. Funkcja f od x równa się pierwiastek z x jest Rosnąca dla x-ów większych równych 0, nieujemnych. No i to, że ona jest rosnąca, to oznacza, że im większy argument, czyli im większy x, tym większy pierwiastek. Im mniejszy x, tym mniejszy pierwiastek. Co oznacza, że skoro szukam największej objętości, czyli maksimum, to tam, gdzie będzie największe wyrażenie pod pierwiastkiem, tam będzie największy pierwiastek. A jak będzie największy pierwiastek, to go też mogę pomnożyć przez 2, 3, przez 2 trzecie, nadal będzie to największa wartość. Czyli generalnie, jeżeli teraz sobie utworzę nową funkcję f od r równą d kwadrat r do czwartej minus 2dr do piątej, to jeżeli znajdę maksimum tej funkcji, to będę miał też maksimum funkcji v od r. Jeszcze raz, tam gdzie będzie największe wyrażenie pod to tutaj, czyli to pod pierwiastkiem, tam będzie też największy pierwiastek. No czyli skoro szukam maksimum największej wartości tej funkcji f, to znaczy, że teraz muszę wyznaczyć pochodną. F' od r to jest 4d kwadrat r do trzeciej odjąć 10d r do czwartej. Warunek konieczny przyrównuję pochodną do zera, czyli f' od r równa się 0. To oznacza 4d kwadrat r do trzeciej odjąć 10d r do czwartej równa się 0. Mogę wyłączyć r do trzeciej przed nawias. Na razie wyłączę tylko niewiadomą, czyli zostaje mi 4d kwadrat odjąć 10dr równa się 0, czyli r do trzeciej równa się 0 lub 4d kwadrat odjąć 10dr równa się 0. Tutaj mam r równe 0, to jest pierwiastek potrójny, lub, no i tu mogę podzielić to przez 2d, czyli 2d odjąć 5r równa się 0, minus 5r równa się 2 minus 2d, czyli r jest równe 2 piąte d. Warunek dostateczny, czyli sąsiedztwa pochodnej. I mam tak 0 i 2 piąte d.
Tu jest plus, tu jest minus, bo jest minus 10 dr, czyli jest rysowane od dołu. Pierwiastek 0 jest potrójny, czyli przechodzi na drugą stronę. Teraz tylko kwestia, jaką miałem dziedzinę. Dziedzina jest od 0 do 1 drugiej d, czyli od 0 do no 1 druga, to jest, jakbym chciał na piąte, to jest 2,5 piątych, czyli na pewno większe od 2 piąte. 0 nie spełnia warunków zadania, to miejsce zerowe tutaj. Więc tabelę robię tylko dla 1 drugiej d, czyli mam tak, dziedzina jest od 0 do 1, nie do 1 drugiej, tylko do 2 piątych d, 2 piąte d i od 2 piątych d do 1 drugiej d. Tutaj jest pochodna, a tutaj jest funkcja. Pochodna jest plus, minus i minus, czyli tu jest plus, tu jest 0, tu jest minus, czyli rośnie, maleje w dziedzinie, czyli tutaj mam maksimum. No i ponieważ rośnie i maleje, no to znaczy, że maksimum jest równocześnie wartością największą. Maksimum dla r równego 2 piąte d. No i teraz tak, muszę cofnąć się do treści. Wyznacz długość krawędzi podstawy, która ma największą objętość i oblicz tę objętość. Krawędź podstawy mam tutaj. To jest to A równe R pierwiastek z 2, czyli A jest równe R pierwiastek z 2, czyli 2 piąte pierwiastka z 2d. Tyle jest równe A, czyli może jeszcze to napiszę tak, 2 pierwiastki z 2 przez 5d. No i jeszcze potrzebuję wysokość, żeby wyliczyć objętość. Gdzie mam tą wysokość zostawioną? Tutaj. D kwadrat minus 2dr pod pierwiastkiem. H równe d kwadrat minus 2dr, a jest równe 2 pierwiastki z 2 przez 5.
No i h jest równe pierwiastek d kwadrat odjąć 2d, r to jest 2 piąte d, czyli h jest równe d kwadrat odjąć 4 piąte d kwadrat, czyli d kwadrat przed pierwiastek, no, przed nawias, a przed pierwiastek d i zostaje 1 piąta, czyli h jest równe d pierwiastków z 5 przez 5. To jest po uwolnieniu od niewymierności. No i teraz zostaje objętość, którą jeszcze też muszę wyznaczyć, to jest 1 trzecia a kwadrat, czyli 2 pierwiastki z 2 przez 5d do kwadratu razy h, czyli d pierwiastków z 5 przez 5. Czyli objętość jest 1 trzecia 4 razy 2 przez 25 d kwadrat razy d pierwiastków z 5 przez 5. Tu mam 8 pierwiastków z 5, d kwadrat razy d, czyli d do trzeciej, przez 5 razy 25 to jest 125 i razy 3 to jest 375. To jest szukana objętość, a to jest krawędź, przy której objętość jest maksymalna.